Dzień dobry kochanemu Państwu. Ta piosenka, którą Państwo za chwilę usłyszą, powstała bardzo dawno temu. Myślę, że ze trzydzieści lat temu. Ale nie było wtedy pandemii. Teraz jest. Wtedy się ludziom nie śniło o tym. W związku z tym nieco uaktualniłem tekst i tekst będzie traktował o sytuacji artysty w dobie pandemii. Służę Państwu uprzejmie.
Mieszkał w szafie mały mól, tak jak inne mule. Nazywał się Szafcio, mieszkał wespół z babcią, miły gość w ogóle. Nazywał się Szafcio, mieszkał wespół z babcią, miły gość w ogóle. Fruwał Szafcio wśród koszul, lubi mól koszulę. Aż zmęczony krzynę, żując naftalinę, do babci rzekł czule. Aż zmęczony krzynę, żując naftalinę, do babci rzekł czule. O królowo wszystkich babć, przemyślałem wszystko i chciałbym w przyszłości w mass mediach zagościć, zostając artystą. I chciałbym w przyszłości w mass mediach zagościć, zostając artystą. Babcia zachłysnąwszy się wyliniałym tchórzem, rzecze smutno:
Wnusiu, ty masz po tatusiu aspiracje duże.
Rzecze smutno:
Wnusiu, ty masz po tatusiu aspiracje duże. Być artystą piękna rzecz, ale to usługi. Pandemia wystarczy, gówno weźmiesz starczy i leżysz jak długi. Pandemia wystarczy, gówno weźmiesz starczy i leżysz jak długi. Wcale nie jest proste, by odłożyć dość szmalu, chyba że od startu będziesz miał dość fartu i zagrasz w serialu. Chyba że od startu będziesz miał dość fartu i zagrasz w serialu.
Talent mam jak diabli, bo za jaką przyczyną? Gdy mnie widzą brawo, ludzie biją żwawo.
Twój tatuś też tak zginął.
Gdy mnie widzą brawo, ludzie biją żwawo.
Twój tatuś też tak zginął.
Morał będzie po stokroć sprawą oczywistą. Lepiej w szafie, bracie, płaszcze rzuć i gacie, niźli być artystą. Lepiej w szafie, bracie, płaszcze rzuć i gacie, niźli być artystą.
Nie bez kozery odśpiewałem Państwu utwór o marnej kondycji artysty w dobie pandemii. Zapraszam serdecznie do patronatu, do współpracy. Lajkujcie, udostępniajcie, jeżeli uważacie, że warto. Kłaniam się Państwu pięknie, życzę miłego dnia. Pa, do jutra.